Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj będę miał dla Was recenzję nowych dokanałówek od firmy Trust. Jest to model Trust G X T trzysta osiem. Dokanałówki, które już na pierwszy rzut oka, na pierwsze wzięcie do ręki wyróżniają się naprawdę sporoma rzeczami. Dlaczego? Zobaczycie za chwilkę w dokładnej prezentacji. Naprawdę jest to ciekawy produkt w cenie nieco powyżej stu złotych, tak więc jak na dobre dokanałówki nie jest to cena jakaś zaporowa, a jest to naprawdę przyzwoita rzecz. Za chwilkę sami o tym posłuchacie, tak więc zaczynam recenzję, zapraszam. Trust G X T trzysta osiem to solidne słuchawki dokanałowe przeznaczone głównie dla fanów gier komputerowych. Słuchawki wyposażono w dziewięciomilimetrowe przetworniki zapewniające wysoką jakość dźwięku. Obudowa to plastik oraz aluminium. Pasmo przenoszenia przetworników to od dwudziestu herców do dwudziestu kiloherców przy oporności szesnastu ohmów i czułości stu dwóch decybeli. Płaski przewód ma metr dwadzieścia pięć długości i zakończony jest czteropinowym wtykiem mini jack trzy i pół milimetra, oczywiście pozłacanym. Na przewodzie znajduje się także mikrofon, wielofunkcyjny przycisk oraz suwak służący do regulacji głośności. W zestawie mamy trzy różne rozmiary silikonowych wkładek. Tak więc Trust G X T trzysta osiem, które okazały się być jednymi z najlepszych słuchawek dokanałowych ostatnich miesięcy. Powiem Wam, że zupełnie niepozorne. Do testów podszedłem kompletnie bez emocji. Sobie pomyślałem, kolejne gamingowe dokanałówki, czego tu się można spodziewać? Powiem Wam, że jak już je rozpakowałem, to mega wrażenia. Zobaczcie, one są naprawdę masywne, ciężkie, całe obudowy są metalowe. Mamy logo G X T, mamy metalowe oprawki, tutaj jest plastik, z tyłu też metal i całość jest naprawdę dość ciężka. Więc jak na dokanałówki swoje ważą, ale na szczęście z uszu nie wypadają. Mamy oznaczenia right, left, czy się połapiemy, która jest która. Oczywiście nakładki silikonowe. Jak ktoś lubi piankę Comply, to polecam sobie to kupić. Kabelek płaski. Mamy pilocik z takim przyciskiem wielofunkcyjnym, takim smartfonowym oraz, co ciekawe, regulację głośności w postaci suwaczka, więc bardzo przydatna rzecz, bardzo rzadko spotykana w słuchawkach dokanałowych, a tutaj to jest. No i kabel nam się łączy już w główny, tutaj to już nie jest metal, to jest plastik udający metal i na końcu mamy dobrze zabezpieczonego mini jacka trzy i pół milimetra, pozłacanego oczywiście czteropinowego, czyli działającego też z mikrofonem. Tutaj ten mikrofon też jest wbudowany i powiem Wam, że jest naprawdę niezły. Posłuchajcie go za chwilę, byłem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Tak więc jakość wykonania naprawdę bardzo dobra. Słuchawki są masywne, są metalowe w dużej części. Naprawdę dobra robota, ładnie wyglądają, dobrze leżą w uszach. Oczywiście jak to do kanałówki zapewniają bardzo dobre wygłuszenie, ponieważ zatykają praktycznie cały kanał uszny, dlatego nie słyszymy za dużo, co się dzieje w okolicy, w pokoju czy w domu, więc fajna rzecz dla osób, które po prostu chcą się odciąć od hałasów i w spokoju sobie pograć. Ale od razu zaznaczam, jak nie lubicie takich ciężkich słuchawek, mają Wam troszeczkę ciążyć, no to lepiej weźcie sobie coś typowo plastikowego. Tutaj trzeba się do tej wagi troszeczkę przyzwyczaić. No i co do jakości dźwięku, za chwilkę będzie też sekcja dźwiękowa. Powiem Wam, że nie spodziewałem się za słuchawki za nieco ponad sto złotych, że będą tak dobrze grały. I do gier bardzo fajnie się sprawdziły i o dziwo do słuchania muzyki też wypadły naprawdę przyzwoicie. Zajrzyjmy jeszcze szybko, co nam tu producent daje w zestawie, ponieważ wszelkie specyfikacje już poznaliście na początku, ale zobaczcie, co my tu jeszcze mamy. Oczywiście jest instrukcja, przycisk wielofunkcyjny, odbieranie, zakończanie rozmów lub pauzowanie i wznawianie utworów. Mamy taką ulotkę i mamy naklejeczkę Trust Gaming. Jak ktoś lubi naklejeczki oczywiście. No i mamy silikony standardowo duże, małe, założone są średnie i te średnie akurat pasowały. Jak byście mieli inny rozmiar kanału usznego, to możecie sobie tutaj właśnie dopasować. Silikony są tanie, jak się Wam zużyją, zabrudzą, zniszczą, można kupić za parę złotych taki zestaw, więc to nie jest żaden problem. Natomiast jakbyście chcieli pianki Comply, no to już jest wydatek kilkudziesięciu złotych, a takie pianki się kupuje praktycznie raz, jeden rozmiar, są uniwersalne. Tak więc przechodzimy do dalszych wrażeń z użytkowania tych słuchawek. No dobrze, moi drodzy, jako że słuchawki mają mikrofon, też go dla Was przetestuję, żeby recenzja była po prostu kompletna, wyczerpująca. Jeśli chcecie używać tego mikrofonu chociażby do jakiejś komunikacji w C S-ie, przez jakiegoś TeamSpeaka, czy przez chociażby Skype'a, to zaraz posłuchacie, jak ten mikrofon brzmi. trzy, dwa, jeden i rozpoczęliśmy.
Rozpoczęliśmy nagrywanie mikrofonem na przewodzie słuchawek Trust G X T trzysta osiem. Jak to brzmi w praktyce, możecie posłuchać właśnie teraz. Teraz jeszcze chwilka przerwy, żeby sprawdzić, czy są jakieś szumy. Ok, myślę, że wystarczy. Tak więc posłuchaliście mikrofonu. Dzięki temu recenzja będzie kompletna, wyczerpująca. Będziecie mieli wszystkie odpowiedzi na tacy podane. Dobra, przechodzimy dalej.
No dobrze, czas na podsumowanie. Są to słuchawki, które możecie kupić za około sto złotych. Są naprawdę masywne, solidnie wykonane, z wysokiej jakości materiałów, ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że zapewniają mocny, szczegółowy, naprawdę dobrej jakości dźwięk. Nadają się świetnie, wręcz rewelacyjnie do gier komputerowych. Przy okazji bardzo dobrze wygłuszają, ponieważ słuchawki dokanałowe działają prawie jak zatyczki do uszu, czyli bardzo dobrze nas odcinają od świata zewnętrznego, czyli to, co się dzieje w pokoju, w domu, nas po prostu nie obchodzi, słyszymy tylko grę, zanurzamy się w nią w pełni. Słuchawki także nieźle sprawdzają się przy słuchaniu muzyki. Naprawdę dźwięk jest mocny, szczegółowy, mamy niezły bas, po prostu czuć tą moc. W tej cenie produkt naprawdę rewelacyjny, dobrze wykonany, dobrze grający. Myślę, że można go spokojnie polecić. Tutaj ocena będzie wysoka i rekomendacja mojego kanału dla chyba już drugiego produktu Trust w ostatnim czasie, a było ich już na kanale kilka. Jak widzicie, Trust tutaj też dba bardzo o jakość produktów, nie tylko o to, by sprzedać dużą ilość czegoś tanio, ale też, żeby coś było w rozsądnej cenie, ale też dobrze wykonane i dobrze działające. Ja jako gracz i jako recenzent życzę sobie i Wam coraz więcej takich właśnie sprzętów, żeby wszyscy producenci nie szli tylko na ilość, ale podnosili przede wszystkim jakość produktów, zachowując rozsądne ceny. Wtedy wszyscy będziemy zadowoleni i my kupując to, i oni sprzedając swoje produkty. Tak więc myślę, że akcent optymistyczny na koniec. Dziękuję Wam dzisiaj za obejrzenie tego filmu. Jeśli film Wam się spodobał, zasubskrybujcie proszę mój kanał. Na kanale macie już około tysiąc dwieście filmów, więc jest co oglądać, codziennie jest nowy film, tak więc zaglądajcie często, polecajcie kanał znajomym. Widzimy się już niedługo. Pozdrawiam Was, cześć!